Widok wnętrza z samochodu z miejsca kierowcy. Wygodne fotele, dobra widoczność w lusterkach bocznych, tylnych, automat, wygodne fotele. Przesuwanie fotela niestety rączką pod fotelem. Opuściłem przysłonę przed słońcem. Brakuje mi podłokietnika pod prawą ręką. Jest cofnięty do tyłu. Położenie ręki prawej na kierownicy spowoduje, że ręka będzie wisiała, a nie będzie się opierała o podłokietnik.